Konferencja Obudź dziecko w dziecku, terapia, wsparcie i rozwój dobiegła końca. To trzeba być góralką, żeby łamać wszystkie stereotypy, tak powiedziała profesor Panasiuk.
Proszę Państwa, uważam, że konferencja Obudźmy dziecko w dziecku, terapia, wsparcie i rozwój uważam za otwarte.
Olbrzymie pokłady energii płynęły z sali pełnej cudownych uczestników. Niesamowici prelegenci, którzy zachwycili nas swoją wiedzą, ale i pokorą wobec drugiego człowieka. Zespół Pareo, który dzielnie stał na straży i opiekował się każdym detalem. Kuluarowe rozmowy pełne bardzo dobrej energii.
Chciałabym podziękować Józefowi, który naprawdę gdzieś mi zginął.
Szara eminencja, która odnalazła się, odkryłam go we właściwym miejscu. No i znowu zespół Pareo, który dzielnie pilnował, żeby niczego nikomu nie zabrakło, nawet w wejściu. Możemy tylko podziwiać i naśladować.
Słucham.
Nagrywa, nagrywa i puszcza w świat.
Nagrywa. A to wszystko pójdzie, idzie w sieć. To twoje, nie wiem, co on robi.
Poczekaj, będę intelektualistą.
Wszystko zarejestrowane przez profesjonalny sprzęt. No i cudowne warsztaty z kaczką w tle. Błysk fleszy unosił się cały czas. A rozrywkowy piątkowy wieczór zapewnił nam Teatr Impro. Niech moc trytytki będzie z nami. I znowu słowa profesor Panasiuk. To wszystko zmieniło się dzięki jej energii. Dziękuję Ci, Asiu.